Cześć widzowie, dzisiaj sobie gramy, już gramy sobie i rozpoczynamy od tej gry, której możecie zagrać w Roblox. I sobie tutaj robię. No i niestety nie patrzyłam i umarłam. Więc musimy tutaj poczekać, ale zobaczymy, jak oni sobie tam radzą. Nie mówcie, że to są przyjaciele, którzy nie mogą się zabić. Nie gadajcie. Co? Ja jutro mam tą wycieczkę do Oceku i muszę Co? 5, 6, 5, 8, 0, 5, 6, 5. Dobra. Jezus. Dobra. 5, 6, 5, 6, 5, 8. A ja tu się nie znam. Idziemy, może będzie jeszcze szeryf. To się okaże.
No wiecie, czasami jak byłam u cioci, nie? To grałam w to, bo zabierałam zawsze tablet. To wtedy zawsze musiałam, najwięcej razy musiałam oczywiście być tym właśnie niewinnym. Bo ja jak się zalogowałam, to zawsze wszystko było po angielsku, jak ja się tu logowałam. No ale jak teraz tym razem się zalogowałam, to powiem wam, że tu wszystko już jest po polsku. Nie gadaj, że on jest mordercą. Co on zrobił? Oko. Aha, to trzeba lecieć na górę. Ej, ale on dotknął, nie? A ej, to, a jak to możliwe? Że on dotknął? Jak? Jak? Pierwszy raz widziałam, ja myślałam, że to robią w internecie, tak kłamią, że oni tak kłamią, robią komputerowo. A tu nagle nie da się. Nie. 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 Dobra. Dobra, wychodzę. Nie ma mowy, że tak będzie. O, ten dzień był straszny. Jak widzicie, nie kłamałam. Mam jeden Robux. Pokażę, ja mam tylko jeden Robux, serio. I graliście kiedyś w ogóle w tą grę? Tu wracasz i możesz kogoś zabić. I wracasz.
A właśnie mnie zaszczelił. Ja nawet nie wiem, o co tu chodzi. Oh my god! Jaki dobry! Dobra. Ach, to pech. Dobra, żeby ten film nie był dla was za krótki, to ja muszę w coś pograć ciekawego. Nie, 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 ja do ciebie nie powracam. Ja lubię tu Brookhaven. A mnie to Brookhaven to rządzi. No nieważny jest mój awatar. No jak zwykle. Mam jaki mam. Aaaa, dogonię was. Dobra, żartuję, musimy sobie zrobić dom. Lubię 12 tam robię. Ale nie, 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 widzowie. Ja nie będę takiego słabego robić domu. Ja zrobię bogaty. Nikt takiego nie ma tutaj. O! Ja tu mogę. Patrzcie. Ja tu teraz to zrobię. Ops. I mam. No i możemy iść sobie do domku. I idziemy. Czasami ludzie są ciche jak mysz. Hops, hops. Zmienię sobie dom na czerwony. No bo to mi trochę się nie zmienił. Nie, się zmienił tam. No patrzę sobie. Ale że podłoga? To mnie wystraszyło. Tu podłoga, tu podłoga. Dobra. Nikt tego nie robił. Hops. Dobra. Pa widzowie, przepraszam, że ten filmik jest taki krótki. Ja mogę nagrać dla was rodzinkę w Brookhaven, jeśli tylko mama mi to na to pozwoli nagrywać takie dłuższe filmiki. Ale teraz musimy zakończyć. No i pa!
Wyłączam tablet. Sami słyszycie. Pa!